Kochani, witam Was serdecznie na Szeptach Tarota i zapraszam nasze zodiakalne wodniki do czytania na styczeń. Co będzie działo się w styczniu u wodników? Co tutaj będzie głównym celem, co będzie, co może przeszkadzać Wam, a na co powinniście się otworzyć, co będzie Wam sprzyjać. Jaka jest ogólna energia stycznia, kochani? Ogólna energia stycznia. Wow, kochankowie, kochani, miłość, czyli tutaj no, dla niektórych może być no, praca nad waszym, nad waszym dotychczasowym związkiem, może tutaj no, być możliwość poznania kogoś, może kogoś, kogo już poznaliście, będziecie po prostu roz, rozwijać wasz związek. Jest to karta partner, jest to karta partnerstwa, karta miłości. Jest to taka karta zgody i harmonii, także niekoniecznie musi zawsze mówić o romantycznych związkach. Po prostu ta energia mówi, że w tym miesiącu będziecie w takiej, będzie sprzyjać takiej harmonii, nawet jeżeli chodzi o wasz wewnętrzny głos, także będziecie tutaj no, w takiej harmonii sami ze sobą, wewnętrzna zgoda i mówi też o wyborach, jeżeli tutaj będziecie stali przed jakimiś wyborami, żebyście się kierowali waszym sercem, kochani, czyli miłością. Dobrze, jaka jest wasza energia? No, wasza energia jest, że wy tutaj mieliście jakieś ciężkie sytuacje, jeżeli chodzi o sprawy sercowe, więc jest szansa wyleczenia się z tego, przejścia w coś lepszego. Tutaj, no nie wiem, być może do niektórych z Was wraca partner, może z kimś, z kim no, jesteście, no może w separacji, ktoś, kto może właśnie zranił Was, i, a teraz chce wrócić, jest, jest to możliwe. Dla niektórych z Was może być to ktoś nowy, tak? W każdym razie trójka mieczy sugeruje o tym, żeby się, żeby zaleczyć te rany, które, które były w Waszym serduszku i no jest, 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 jest możliwość po prostu na to, tak, żebyście wyciągnęli, być może właśnie będzie tutaj ktoś, ktoś nowy. Ta trójka mówi o jakimś waszym rozczarowaniu, tak, jakiejś sytuacji, coś tutaj zadało wam jakiś, jakiś ból, ból emocjonalny, a, czy jakiś smutek, ale jest właśnie szansa na to, żeby wyjść z tego i styczeń będzie tym miesiącem a, na wyleczenie y, tych, tych waszych serduszkowych bóli. Być może właśnie będzie ktoś nowy. Dobrze, główny cel tego miesiąca.
No tutaj będą jakieś możliwości takie y, materialne, można by powiedzieć, choć niekoniecznie. Y, Pentakle mówią też o naszym fizycznym zdrowiu, więc y, może się to właśnie wiązać z tym waszym uzdrawianiem i jesteście gotowi po prostu budować coś, y, coś takiego bardziej stabilnego, coś, coś solidnego. No i ten, ten as mówi też o nowych początkach, tak? Czyli jakichś nowych, nowych możliwościach. Przeważnie mówi o właśnie finansowym, ale może, może tutaj być właśnie, że ktoś wraca do Was, albo ten ktoś nowy i będziecie budować coś solidniejszego z tą, no, z tą osobą, tak? Jakiś taki bardziej związek oparty na, no, na stabilności, na, na jakiejś takiej większej równowadze i na zdrowszych zasadach, kochani. A co tutaj może przeszkadzać Wam? Co tutaj może przeszkadzać? Sprawy urzędowe, kochani. Sprawy urzędowe. Nie wiem dlaczego, ale tak mi przyszło nagle, że tu może ktoś jest w związku z kimś, a kto przechodzi przez rozwód i wy czekacie po prostu i dlatego jest to takie rozczarowanie. Także coś, no coś tutaj jest takiego, jakieś sprawy, albo, albo wy chcecie, albo, albo wy chcecie na przykład, yy, ta osoba może być wolna, ale na przykład nie jest gotowa na ślub, a, albo na po prostu takie poważniejsze związki, a wy tego chcecie. Także może tutaj być coś takiego, albo może na przykład kulturowo mogą być jakieś takie no, różnice, jeżeli chodzi o jakieś takie no, nasze zasady, przekonania, wiarę, może tradycyjność by powiedziała, że tutaj może coś przeszkadzać. Nie wiem dlaczego, ale to czytanie nagle przeradza się w czytanie miłosne. No ale czasami tak jest. Czasami przychodzą w jednym miesiącu więcej finansów, w drugim jest więcej miłości. Także coś takiego tutaj może przeszkadzać no niektórym wodnikom, tak? To nie będzie oczywiście z wszystkimi rezonować. Kochani, co będzie tutaj sukcesem? Co się uda? Hmm. Piątka mieczy. Ja myślę, że to, no, w piątce mieczy mówimy znowu o porzuceniu. Ja mam nadzieję, że wy porzucicie ten, a, Ten ból. Piątka mieczy mówi też o, no mówi o konfliktach i mówi o agresji, o jakimś, o jakiejś przegranej, ale no to jest taka, nie wiem, muszę wyciągnąć jeszcze jedną kartę, kochani, do tego. O czym mówi ta piątka mieczy? A ma być to wasz sukces. Okej. No tu jest jakaś zmiana, kochani. Być może wy, nie wiem, tak jakby nie chcecie się po prostu więcej kłócić, nie chcecie się więcej sprzeczać, bo wiecie, że to do niczego nie prowadzi, także po prostu odchodzicie od tych sprzeczek, tak? I, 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 i idziecie po prostu do zmiany, do czegoś nowego. To, co było do tej pory, już nie pracuje. A, i jeżeli mówimy o, jeżeli to jest wracacz, czyli ktoś, kto wraca do Was, a, to Wy będziecie albo, albo po prostu w ogóle odsyłacie tą osobę, um, albo to wszystko będzie musiało być odbudowane na całkiem nowych zasadach, kochani. Bo to, co było, nie, nie pracuje. Także to jest karta odrodzenia, także może to być związek, w którym jesteście, ale musi właśnie być na nowy, nowy początek, nowe zasady, nowe zmiany. Um, no i być może przez to stoją jakieś tutaj takie sprawy, no nie wiem, tradycyjne, religijne, urzędowe, a mogą tutaj troszeczkę przeszkadzać, żeby no, doszło do tego. Albo może Was po prostu tylko zwolnić. Kochani, czego unikać? No nadmiernej jakiejś takiej, um, nie wiem, obrony siebie, tak? Być może takiego nadmiernego stawania na swoim. Tu też może być coś takiego. Siódemka buław mówi o obronie, tak? Mówi też o odporności i wytrwałości, ale tutaj, no ponieważ jest ta karta no, no, tego konfliktu, tak? I właśnie to, to, że jeżeli tutaj odpuścicie, to będzie dobra, to będzie dobra ścieżka, czyli takie nadmierne stawanie, upieranie się przy swoim, powinniście tutaj w tej sytuacji, kochani, unikać. Na co się otworzyć, co ogarnąć? No na jakieś, jest tutaj ten, ten rycerz, rycerz buław, czyli na jakieś takie odważne działanie, bym powiedziała. To jest taka karta pewności siebie, może czasami być impulsywna, ale ja myślę, że w tym wypadku ona reprezentuje właśnie takie odważne, odważne działanie, odważną akcję. Mogą to być właśnie szybkie decyzje tutaj, jeżeli ta, no ten ktoś przyjdzie, tak, no to będziecie właśnie, zastanowicie się tu, ale, ale szybko będziecie chcieli, żeby ta osoba podjęła decyzję, czy jest w stanie zrobić to, co prosicie, czy nie.
Także może tutaj być coś takiego. No i oczywiście może tu też być ten ktoś, i ten ktoś przyjdzie do Was w tej energii, tak? Taki bardzo zdecydowany, bardzo odważny, że no, on chce i zgadza się, jest, jest, jest gotowy na tą, na tą, na tą nową wersję Waszego związku, tak? A jest pewny, pewny siebie, że tak, tego właśnie chce. Dobrze, co tutaj będzie Was wspierać, sprzyjać tej sytuacji? Hmm. No będzie sprzyjać to, że je, ja myślę, że Wasza wytrwałość będzie tutaj sprzyjać, tak? To, że, wytrzy-, że wytrzymaliście, um, i cierpliwość będzie w tej sytuacji też Was wspierać. To jest karta cierpliwości, to jest taka karta właśnie wytrzymałości, że jeszcze trochę i już będzie, no może tak właśnie jak chcecie, tak? Ale bądźcie cierpliwi. To takie sprawy sercowe, związkowe to są ciężkie sprawy, to trzeba dobrze sobie tutaj przerobić. Nie wiem, no może właśnie oczekiwanie na jakieś takie decyzje, papiery, to będzie też ważne, ale będzie sprzyjać fakt, będzie Wam sprzyjać to, że będziecie cierpliwi w tym miesiącu. Kochani, główna rada. Jaka jest główna rada? Wow, główna rada jest, kochani, królowa, królowa pucharów, czyli jest tutaj ta no, równowaga emocjonalna. Tutaj macie szansę właśnie, żeby pod koniec miesiąca, żeby zachować, no to są takie bardzo emocjonalne rzeczy, tak? Ale rada jest, żebyście starali się zachować wasze emocje pod kontrolą i podejść do tej sytuacji z taką, przede wszystkim z empatią, a słuchajcie swojej intuicji i um, starajcie się być zrównoważeni emocjonalnie. To będzie bardzo pomocne w tym miesiącu. No i to jest moja rada, kochani, dla Was na ten miesiąc. A moje kochane wodniczki, ja Wam dziękuję. Napiszcie, jak to rezonuje z Wami. No na pewno jest to właśnie czytanie, no miłosne bym powiedziała. Dlatego dla niektórych z Was tutaj będą jakieś takie, no takie sprawy związkowe w styczniu raczej się pokażą. Ja Wam oczywiście życzę no, pomyślnego rozpatrzenia, no i wszystkiego najlepszego i do zobaczenia na następnym czytanku. Pa, pa, kochani.